Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick. W dzisiejszym odcinku pragnę Was zaprosić na recenzję zestawu Wóz Strażacki 60279. Zestaw pochodzi oczywiście z serii LEGO City, zawiera 87 elementów, w tym jest też jedna figurka. Zestaw pochodzi oczywiście z roku 2021, a jego cena katalogowa to 43 zł bez jednego grosza. Zapraszam Was teraz serdecznie na recenzję, w której poznacie moje zdanie na temat tego seciku. Bardzo duża krytyka spadła w stronę tego zestawu. Mnie to dziwi, ponieważ kształt wcale nie jest taki zły. Ja to lubię właśnie takie kształty. Mi się zestawik podoba. Pięknie, cieszę się, że ogień w ogóle jest ten normalny, bo teraz LEGO wydało jakiś bardzo dziwny ogień, którego ja zwolennikiem w ogóle nie jestem. I mamy dwa woreczki, myślałem, że będzie jeden. Instrukcja jest jedna, bardzo mała, fajna. Dobrze, że nie zgięta, nie będzie mi się zginać. To teraz pora, żebym sobie to ułożył i widzimy się za chwilę. Tak prezentuje się ułożony zestaw i po jego ułożeniu nie zmieniam zdania, że jest to naprawdę świetny set. Dlaczego? Zaraz się dowiecie, a jest kilka rzeczy, których nawet nie wiedziałem, kupując ten zestaw, a które mnie ucieszyły. Przejdźmy najpierw do pieńków. Jak wiecie, jestem bardzo sceptycznie nastawiony do nowych pieńków, ogni, które wyszły w LEGO. Nie podobają mi się, natomiast te stare bardzo je lubię. 4 ognie, fajny dawca właśnie tych elementów ogni. I także pieńki też się przydadzą do jakichś drzew, też raczej sobie wezmę to, rozbroję te ognie, bo jakoś bardzo w takiej formie mi się nie przydadzą. A natomiast coś, co na pewno nie będę rozbrajał, to ten wóz. Wiem, bardzo, bardzo dużo osób go krytykowało, że jest niefajny. Nie wiem dlaczego, kształt podobno był niefajny, jak dla mnie kształt jest tutaj przepiękny. Omówmy sobie figurkę. Wiem, że na początku, ale muszę to zrobić jeszcze już teraz. Wiem, że zazwyczaj robiliśmy to na koniec, ale muszę Wam pokazać nowy odlew kasku. Też to nie jest nowość, a właśnie ten strażacki zestaw dostarczył nam nowy odlew kasku. Nie wiem jak w pozostałych strażackich zestawach tegorocznych. Myślę, że też takie są nowe kaski, ale mimo wszystko w najtańszej formie zdobycia tego kasku warto na taki zestawik się pokusić. Zwykła buźka z brodą, z jakimś tam dymem, ubrudzeniami. Tutaj jest też także tors zwykły strażacki, podobnie jak spodnie są zwykłe, a jeśli chodzi jeszcze o kask z tyłu, jest takie fajne znoszenie, no jestem mega zadowolony z tego kasku. Mamy też tutaj system bawialny, to akurat widziałem u Klockozaura. Możemy aż na dwie strony tym ruszać. Przede wszystkim tym zawiasem kulkowym i możemy jeszcze ruszać tym tutaj takim trzymaczem. Dużo nowych elementów do tego zestawu, których ja wręcz nie znałem. Na przykład nie wiedziałem, że istnieje taki element w LEGO. Też przy kołach jest chyba nowy element. Koła właśnie się ruszają. Jest to jeden z dwóch zestawów z ruchomymi kołami. Obydwa posiadam, drugi też na dniach, czy za kilka tygodni poznacie, zobaczcie recenzję. W każdym bądź razie zobaczcie, jakie fajne mamy koła.
Bierzemy w tą stronę, skręcamy tak. Bierzemy tą, skręcamy tak, bierzemy w tą, skręcamy tak. No, mega, mega, mega są te amortyzujące koła, czy jakkolwiek by to nazwać. Jestem bardzo zadowolony z tych kół. Z tyłu też bardzo fajnie mi się to podoba, że tutaj nie jest tak skromnie, tu jest dużo napchane, to jest bardzo fajne. Z tyłu mamy takie tutaj, to jest chyba woda, ale nie rozumiem, woda, czemu to jest woda, woda w groszkach zastosowana w jakimś tam półce? Czy to jest jakiś... No nie wiem, po prostu jak to opisać, jaki to ma sens. Mamy tutaj jakiś megafon, mamy tutaj jakieś właśnie te elementy wystające, fajnie to wygląda i mamy, nie będę strzelał, bardzo łatwo się gubią te groszki, może strzelę na rękę. No wiecie, na czym to polega, to strzela bardzo daleko, także po co później szukać po całej podłodze, po ścianach, po biurkach, szukać tych elementów, które po prostu najzwyczajniej w świecie polecą sobie spokojnie hen, hen daleko na kilka metrów. Co mamy jeszcze na dachu? Transparentne elementy koloru granatowego też fajnie tutaj się komponują z tym dachem. No ja z tego zestawiku jestem mega zadowolony. Teraz przejdźmy do jego podsumowania, bo jest co mówić na podsumowaniu. Przede wszystkim chciałbym zaznaczyć, że moim zdaniem jest to najlepszy zestaw strażacki wszechczasów, jaki wyszedł z LEGO. Naprawdę, zestawów strażackich mało takich mamy moim zdaniem fajnych. Jaka ocena? Zdziwię Was tutaj też. 10 na 10 oceniam ten zestawik, bardzo mi się podoba, nie widzę tutaj kompletnie żadnych wad. Uważam, że z tych zestawów, co recenzowałem, no to jest najlepsza ocena, nie było chyba jeszcze 10 na 10, także naprawdę chyba widzicie, że mi się podoba. Kupna oczywiście nie żałuję i wszystkim tym, co byli źle nastawieni do tego zestawu, kupno polecam, bo są tutaj naprawdę świetne elementy. Ja już Was tymczasem żegnam. Pa!